Dzień dobry Państwu, witam na naszym kolejnym spotkaniu, które prezentuje wydawnictwa regionalne nabytki działu zbiorów regionalnych Książnicy Herberta w Gorzowie Wielkopolskim. Dzisiaj dla Państwa przygotowałem przegląd trzech wydawnictw, z których dwa koncentrują się w zasadzie na czasach średniowiecznych naszych okolic, naszych ziem, natomiast jedna książka poświęcona jest współczesności. A z racji tego, że jesteśmy zaledwie kilka tygodni po świętach wielkanocnych, może najpierw zaczniemy od tej oto książki pod tytułem Myśliborska grzechotka, pisanka, zabawka, przedmiot czy instrument. Proszę Państwa, książka, którą tutaj mamy, jest pokłosiem sesji naukowej, która odbyła się w Myśliborzu 16 kwietnia 2019 roku. Sesja, która poświęcona jest bardzo nietypowemu zabytkowi ruchomemu, który został znaleziony w również dość nietypowych okolicznościach w okolicy Myśliborza. Mianowicie trwały prace sondażowe z użyciem sondy na jeziorze Golenicko-Dobropolskim i zupełnym zbiegiem okoliczności podczas tych prac na jednej z wysp tego jeziora udało się znaleźć niepozorną pisankę, grzechotkę, która ma bardzo niewielkie wymiary, a stała się przedmiotem dociekań archeologów i historyków, jak również też i etnografów, co zostało zaprezentowane również na kartach tej oto książki. Zeszyt naukowy jest pokłosiem sesji, która odbyła się właśnie w Myśliborzu i jest to takie studium interdyscyplinarne, jeśli chodzi o badania nad tym całym nietypowym przedmiotem. No, przedmiotem, który liczy sobie nieco ponad 5,5 cm wysokości, ma około 4 cm średnicy w najgrubszym miejscu. I grzechotka spod Myśliborza została zdobiona motywami, które przypominają narys krzyża. A jeśli chodzi o czas powstania, datuje się ją przynajmniej na wiek XI. W środku tego przedmiotu znajduje się niewielka grudka, która poprzez wprawianie w ruch grzechotki powoduje to, że wytwarza dźwięk i to również było przedmiotem badań naukowców, którzy specjalizują się w emisji dźwięku. Co natomiast można powiedzieć o innych opracowaniach związanych właśnie z tym całym przedmiotem? Otóż ciekawe są spostrzeżenia dotyczące obecności takich przedmiotów przy grzebanych zwłokach ludzkich. Przypisuje się im magiczne moce, a jajko jest oczywiście symbolem pewnej doskonałości, symbolem życia i w kwestii reinkarnacji również jajko jest postrzegane jako element, z którego później wykluwa się postać węża bądź też ptaka. Z drugiej strony też wszystko wskazuje na to, że grzechotka, która była przedmiotem badań naukowców, mogła być też zwykłą zabawką dla dziecka.
Ponieważ grzechotka pisanka ma elementy zdobnicze, w innym opracowaniu przedstawiony jest kontekst ludowy wokół pisanki, legendy z nią związane, etc. Natomiast nie zgodzę się tutaj ze stwierdzeniem, jakoby Górny Śląsk i Opolszczyzna były miejscami, gdzie do chwili obecnej kultywuje się tradycję tak zwanego zajączka, czyli zabawy, w której dzieci hasają sobie, szukając zajączka, czy też szukając jakichś słodkich precjozów. Otóż okazuje się, że tego typu tradycja też przetrwała na terenach historycznej zachodniej Wielkopolski. Ja i moja rodzina jestem tego dobitnym przykładem, a tę tradycję przeszczepiła w mojej rodzinie moja świętej pamięci babcia, która urodziła się jeszcze na terenach zaboru pruskiego prowincji poznańskiej. No i później tak to wszystko kiełkowało, że również moje dzieci w okresie świąt wielkanocnych myślą o tym, gdzie będzie zajączek. Także jest to tradycja, która ma znacznie swój szerszy zasięg, obejmujący właśnie nie tylko dolną część naszego kraju. Kolejna książka, która zasadniczo koncentruje się na czasach średniowiecznych, książka W cieniu strzeleckich murów pod redakcją Marka Bidola oraz Błażeja Skazińskiego. Książka, w której znajduje się wiele cennych, nowych spostrzeżeń dotyczących ikonicznych zabytków dla Strzelec Krajeńskich, jak na przykład baszta więzienna, która była przedmiotem świetnej analizy architektonicznej. Otóż ten obiekt, można powiedzieć, wręcz rozebrano na czynniki pierwsze, pokazując również fakturę lica ceglanego tego obiektu, pokazując różne detale na cegłach, jak na przykład ślady kończyn różnych zwierząt. Jest też bardzo ciekawy tekst, który jest poświęcony kościołowi mariackiemu, zabytkowi, który mozolnie był odbudowywany po zniszczeniach II wojny światowej i szczęśliwie zabytek ten wzbogacił się o odbudowane sklepienie. Natomiast bardzo ciekawy tekst, który jest związany właśnie z tym wydawnictwem, to tekst, który jest poświęcony kościołowi świętego Franciszka z Asyżu. Kościół, który dosłownie kryje się w cieniu strzeleckich murów, dlatego że jest to już budowla z lat 20. XX wieku, a jest to kościół, który zaprojektował Konrad Non, któremu też należałoby poświęcić chwilę uwagi. Otóż można powiedzieć, że Konrad Non urodził się pod szczęśliwą gwiazdą, ponieważ jego matką była Klara z domu Pauksch, natomiast jego ojciec był jednym z dyrektorów spółki Pauksch Aktiengesellschaft. W okresie wojny Konrad Non służył w randze Sturmbannführera, czyli odpowiednika majora.
Był zagorzałym nazistą, jednakże w swoich różnych dociekaniach architektonicznych czy też projektach starał się w miarę możliwości przeszczepiać różne wzorce historyzujące, wzdrygając się zupełnie przed modernizmem, który w latach 20., jak wiadomo, w Niemczech zyskiwał coraz to większy rozgłos. No i w końcu okazało się, że Non swego czasu popadł również w konflikt z nikim innym jak samym Walterem Gropiusem, założycielem słynnego niemieckiego Bauhausu, który to Gropius w momencie zażartego konfliktu pomiędzy nim a Nonem wytoczył właśnie Nonowi proces sądowy za obrazę. Także ciekawy kościół, który nosi właśnie elementy historyzujące i również ciekawa lektura właśnie tej książki W cieniu strzeleckich murów. Ostatnia, proszę Państwa, książka o dość długim tytule, książka autorstwa profesora Bogdana Halczaka, pracownika naukowego Uniwersytetu Zielonogórskiego. Książka nosi tytuł Prezydium Wojewódzkiej Rady Narodowej w Zielonej Górze w latach 1950-1956 jako przykład funkcjonowania organu administracji terenowej w czasach stalinizmu. Jak widać, proszę Państwa, tytuł długi, natomiast ten czasokres zaledwie 6 lat. Był to czasokres, który obfitował w wiele burzliwych wydarzeń, jeśli chodzi o administrację powołanego województwa zielonogórskiego. Książka ta, proszę Państwa, trzeba też nadmienić, była nominowana do Lubuskiego Wawrzynu Naukowego 2020. I tak profesor Bogdan Halczak najpierw opisując właśnie historię aparatu administracyjnego naszych ziem, wychodzi z lat 45-50, kiedy to znaczna część ziemi lubuskiej znajdowała się w obrębie województwa poznańskiego. Tam jest też nakreślony ciekawy konflikt pomiędzy ekspozyturą Urzędu Wojewódzkiego Poznańskiego, którą to kierował Florian Kroenke. Natomiast też nakreślony jest dalej czas planu sześcioletniego 1950-1955, w którym to zaszło szereg zmian dotyczących rolnictwa, gospodarki czy też kultury. Bogdan Halczak w sposób bardzo interesujący przedstawia też kulisy różnych rozmów, które toczyły się na temat mniejszej i większej polityki. I z takich co ciekawszych rzeczy też ciekawa jest opinia dotycząca Bolesława Bieruta, która w latach 50. gdzieś została zasłyszana przez Urząd Bezpieczeństwa. I tutaj pozwolę sobie zacytować fragment.
Mianowicie Bolesław Bierut, kreowany przez oficjalną propagandę na ojca narodu, nie cieszył się wysokim autorytetem społecznym. W trakcie rozmów kierowano pod jego adresem wulgarne określenia, spośród których słowo osioł należało do najdelikatniejszych. Niejednokrotnie w trakcie opisanych przez informatorów UB rozmów padały uwagi, że decyzje o tym, kto rządzi w Polsce, zapadają w Moskwie, a głównym celem władz komunistycznych jest zaprowadzenie w Polsce radzieckiej nędzy. Co jeszcze uderza w tej książce, to to, jak wielki chaos, jak wielki bałagan panował w sporządzanych protokołach z posiedzeń Prezydium Wojewódzkiej Rady Narodowej, jak wiele danych statystycznych było przeinaczanych, ile było niedopowiedzeń. Odnosząc się choćby do służby zdrowia, ciekawy jest fragment książki, który poświęcony jest naradzie, która miała miejsce 4 października 1956 roku i w naradzie tej uczestniczył dr Dzieciuchowicz, który wówczas piastował stanowisko kierownika Wydziału Zdrowia PWRN. Otóż dr Dzieciuchowicz złożył wówczas rezygnację z pełnionego stanowiska, gdyż widział ogrom różnych niekorzystnych zjawisk wokół służby zdrowia. No i tutaj pozwolę sobie też przytoczyć fragment z książki profesora Bogdana Halczaka. Otóż profesor Halczak pisze: pielęgniarki były aroganckie wobec władzy, niemniej dyscyplina wśród lekarzy, zdaniem doktora Dzieciuchowicza, także przedstawiała wiele do życzenia. Niektórzy starsi lekarze prowadzili się niemoralnie. Spędzali często noce w towarzystwie podejrzanych kobiet. Co gorsza, wciągali do wyjazdów na dziewczynki także młodszych kolegów. Proszę Państwa, może bardzo jaskrawa informacja, natomiast w dalszym toku tej wypowiedzi dr Dzieciuchowicz wskazywał, z jak wielką bolączką braków mieszkaniowych zmaga się właśnie Zielonogórska Służba Zdrowia. Brak jest kliniki, jest obłożenie pracą, natomiast aparatczycy są również leczeni poza wszelką kolejnością, co też nie świadczyło zbyt dobrze o ówczesnej służbie zdrowia. Jeśli chodzi o aparat administracyjny PWRN z opisywanego czasokresu, warto tutaj zwrócić uwagę na postać Jana Lembasa, który w latach wojennych służył w AK, a w latach powojennych bardzo szybko piął się po różnych ścieżkach kariery aparatu Rzeczpospolitej Ludowej.
I tak w latach 52-54 był już sekretarzem Prezydium Wojewódzkiej Rady Narodowej w Zielonej Górze i w następnych latach przez kilka kadencji pełnił funkcję przewodniczącego PWRN w Zielonej Górze. W końcu mianowano go na stanowisko wojewody zielonogórskiego, był też posłem na Sejm. Postać bardzo ciekawa, o której ostatnio również napisano ciekawy artykuł w Przeglądzie Zachodniopomorskim. Do lektury tego artykułu oczywiście też gorąco Państwa zachęcam. Proszę Państwa, trzy książki, których lekturę oczywiście polecam. Książki dostępne są w zbiorze podręcznym regionu Wojewódzkiej i Miejskiej Biblioteki Publicznej w Gorzowie Wielkopolskim. Ja oczywiście Państwu życzę wszystkiego dobrego na majówkę, życzę udanych wojaży, pięknej pogody i spotykamy się w maju na naszym następnym spotkaniu z wydawnictwami regionalnymi.